Z nami Tariel Zandukeli, były pięściarz zawodowy, obecnie trener. Cześć, Tariel.
Witam serdecznie.
Tariel, ostatnio zaangażowałeś się w projekt, który się nazywa MAXLIGA. Powiedz coś więcej o tym.
Raczej chodzi o to, że MAXLIGA to stworzyli moje przyjaciołowie, tak? Stworzył mój przyjaciel Łukasz Kubasik i Marysia Gregorczyk, która jest właścicielką, która miała w ogóle tą wizję coś takiego stworzyć. Taką amatorską ligę dla pasjonatów boksu, którzy ludzie, ja dużo też mam takich zawodników i wiem, że w innych klubach są też, dużo osób takich zajmuje, od lat ćwiczą, nie są aż takimi zawodnikami, ale naprawdę potrafią, jak trzeba żmocić tak po męsku i oni tą adrenalinę potrzebują, prawda? I to jest tak naprawdę dla promocji boksu też jest bardzo dobry, nie oszukujmy się, boks gdzieś tam troszeczkę pod cieniem MMA jest, ale jakby nie było, zawsze coś nowego, ja zawsze ta nowa energia, no to powiem, że dużo pomoże, będzie dobrze.
Czyli to są tacy niezawodnicy, ludzie, którzy nie mieli jakiegoś w młodości kontaktu z boksem olimpijskim, tylko tacy po prostu, którzy chcą sobie spróbować poboksować i mają gdzie się spróbować z kimś po podobnych umiejętnościach.
Najwięcej tak, ale też dopuszczamy normalnych zawodników. Jak ktoś nie ma gdzie zawalczyć, gdzie się zgłosi się do MAXLIGI, no to dopasujemy do niego, znajdziemy odpowiedniego przeciwnika i oni też walczą, bo to tacy też walczyli, którzy jeden i drugi na wysokim poziomie tak naprawdę wypadli, ale dwóch zawodników byłych takich byli, którzy walczą, prawda? Tylko to zależy od zgłoszenia. Jak będziemy mieli parę, no to organizujemy, tak?
Fajna inicjatywa, bo w sumie te sporty takie zespołowe to mają tych lig amatorskich mnóstwo, chociażby we Wrocławiu dla koszykarzy jest Wronba, tak, czy Dalk, tak samo są ligi piłki nożnej, siatkarskie. Teraz też można się spróbować w boksie, nawet będąc kompletnym amatorem.
Tak, jak najbardziej. Mi się wydaje, że po pierwszej edycji dużo osób naprawdę są ucieszeni z tego względu, że naprawdę werdykty, a jest jedno taki dodatkowy plus i minus. Wszystko ma, jak nasze całe życie, coś ma plusy, coś ma minusy, prawda? A tu jest tylko jeden sędzia. Tylko ty decydujesz, kto wygrywa, nie ma tych bocznych, żeby jakiś tam wskazówek miał czy coś. Ty musisz być naprawdę, tak powiem, w swoim głowie takim poukładanym, żeby tą decyzję, tam remisów nie ma. Komuś albo w lewo, albo w prawo musisz zdecydować i też musisz na to patrzeć, wiadomo, żeby nikogo nie krzywdzić, tak? Przede wszystkim ta pierwsza edycja nam pokazała, żeby małe zmiany sprowadzić, a to jest jedyna taka zmiana, że jak będzie typowa remisowa walka, że ani w lewo, ani w prawo, tak? To dodatkowa jedna runda, ta czwarta. I zawsze już oni są tacy zmęczeni, że na pewno jeden będzie ten lepszy. Ale tak nie musi być, wiadomo, jak się rozciągnie się wszystko w tym 3 rundach, jak jest, prawda, no to wiadomo, to musi być rzadkość, ale tylko to wiadomo, to walki nam pokażą, prawda, bo Już była jedna taka walka i jedna strona miała żal, też im też się nie dziwię, bo się należało ten, że... Ale to właśnie do tego się doszło, że ta walka będzie jeszcze raz powtórzona. Przede wszystkim chodzi o to, że o opinię, tak? Nie oszukujmy się, czy to jest restauracja, czy masz interes, cokolwiek. Ludzie o opinię czytają, tak? Jak masz pozytywy, jak jest sprawiedliwość, zawsze jest miłą chęcią, zawsze ludzie z tobą pracują, tak? Jak jesteś oszustem i dwulicowym, no to wiadomo, to dzisiaj czy jutro to wychodzi, tak? I chodzi o to, że tu jesteśmy z tymi szczerymi jesteśmy, żeby ja akurat na moich walkach, ja bym swojego własnego zawodnika nie dałbym wygraną walkę. Ja bym go psychicznie motywował na tym, żeby miał być lepszy, no, żeby wygrał, tak? Mi tylko, moje tylko jeden zawodnik walczył, który jeden z najlepszych walk wieczoru pokazał, Mariusz Jaśkiewicz. Od wielu, wielu lat ćwiczy, ale o takich ludziach pensjonatów boksu. On u mnie ćwiczy, nie wiem, 9 lat, jeszcze wcześniej walczył, coś tam, jakieś tam takie delikatne walki, ale kocha ten sport i on też tego potrzebuje, tak? No i wiele takich jest, nie chodzi o tylko mojego zawodnika, tylko innych zawodników też, z całym szacunkiem, prawda?
I ty tam sędziujesz jako ringowy i punktowy.
Wszystko jestem. Jak już jestem na ring, no to ja muszę zdecydować się. Wiesz, ja trochę na tym doświadczenie mam. Ja w Gruzji byłem sędzią, aż czasami głupio było, bo byłem młodym dzieciakiem, a walki seniorów sędziowałem, tylko nigdy nikt do mnie żal nie miał, prawda? Tylko no, dwa razy się zdarzyło w Gruzji, że taka remisowa walka, miałem się zdecydować, no to wiadomo, że trochę tam dwa słowa mi więcej powiedzieli, bo byłem gówniarzem, no to on czasami jest, wiesz, czasami zawsze jest starsza osoba zawsze troszeczkę czuje tak jak młodszy, na czym się lepiej się zna, albo lepiej wie, co ma robić, prawda? No, nie oszukujmy się, no po prostu tak jest.
No to nie znałem tego faktu z twojego życia, to ile ty miałeś lat, jak sędziowałeś te walki?
No, 15 lat. Ale chodzi o to, że ja od dłuższego czasu w Gruzji, chodzi o to, że ja już takiej soboty bokserskiej nie walczyłem, bo ta sobota, wiesz, ja już pierwszą walkę w wieku 8 lat stoczyłem, tak? A miałem 28 kilo. No trochę dużo, nie? No i chodzi o to, że no wiesz, takie soboty już mi się nie interesowali, tak? Tylko tam stolicę wygrywałeś Mistrzostwo Gruzji, międzynarodowe turnieje i jeździłeś gdzieś na wjazdach za granicę, prawda? Bo to już tam na taki mały ten to już nie zwracałeś uwagi, nawet nikt z tobą nie chciał walczyć, tak? No już tam tyle walk miałem, no to nie było tak naprawdę z kim.
Strasznie wcześnie zacząłeś, to takie normalne w Gruzji? Tak szybko zaczynać karierę bokserską?
Wiesz co, to były lata 90., to były ciemne lata, tak, no, gdzie światło mieliśmy na grafik, wody i w ogóle inną mentalność ludzie mieli, tak, nie oszukujmy się i też mi to na podwórku zobaczyli, tak. To nie było, że tato, mamo chciał Wiesz, żeby ja walczył, ojca miałem wybitnego boksera Dawida Zandukeli, ale no, a moja mama to była księgowa w Ministerstwie Gruzji i 5 dyplomów miała i jak ja całe życie boksowałem, to jak czasami się zdenerwowała za głowę, tak łapała, Boże, jakiego ja mam syna, Boże. <laughs> Chodziło, że ja sportowiec, no to z tymi książkami aż taki do czynienia, jakiś tam naukowcem nie byłem, no. Skończyłem tylko gruzińskie studia, trochę mi też popchnęli, boks pomagał, prawda, bo uniwersjadę między studentami wygrywałem, jak to się mówi, pół lewą ręką, no i to mi gdzieś tam tak popychali, no prawda jest taka, no ja nigdy nie udaję kim nie jestem i nigdy nie stwarzam jakiejś takiej otoczki, kim nie jestem. Ja jestem jednym małym człowiekiem, małym szarym miszką, pseudoraperem gruzińskim, <laughs> trenerem, no jest okej.
Słuchaj, powiedz, bo to jest taki projekt prywatny, poza zupełnie strukturami PZB, to zerwałeś jakby z boksem olimpijskim, czy dalej kontynuujesz?
Nie, raczej powiem ci tak, ja przez wiele lat ja już jeździłem, tak, miałem jeden z najlepszych kobiet w Polsce, tylko że jak to w życiu bywa, do jakiegoś wieku dochodzisz, każdy ma tam swoje życie i rzuciła boks i nie boksuje. I chłopaka też miałem z młodego, który dalej ćwiczy, nawet będzie na Max Lidze walczył, ale nie chcę imieniem i nazwiskami rozmawiać, nie ma co. Ale no nie chciał tak dalej w ten olimpijski boks, tak, żeby na zawody jeździli. No wiecie, ogólnie jest tak, że jest bardzo ciężko. Nie chodzi o trenera, o Tariela Zandukeli. Wiele lepszych trenerów jest, innych wybitnych trenerów, od kogoś ja mogę czegoś się nauczyć. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że tam w Gruzji wybierasz, jak ty masz 50 na grupę, 40 osób, to jest tego 10 jakiegoś talenta wybrać. Jak ty tu, przepraszam, nikt żeby źle nie zrozumiał, dwóch smarkaczy młodych przychodzi i ledwo na nogach chodzą, to z czego ty masz tego talenta wychwycić? Z czego ja mam kogoś coś nauczyć, skoro nie ma tego? Jak nie masz tego, jak to się mówi, no... Tak, jak nie masz, to no z czego? Co zrobisz? No nic nie zrobisz, tak? Widzisz, no, że ktoś kuleje, no jak masz jednego chociaż dobrego, jedziesz, nie wiem, 5 chłopakami, ile tam masz, ale za tym jednym jedziesz. Jedziesz na zawody, bo wiesz, że tego mistrza masz. A ta, przepraszam, ale za średniakami jeżdżą, całym szacunkiem, inni trenerowie, którzy mają finanse te z gminy, pomocy, jakieś dofinansowania, te punkty. Ja na to w ogóle nie patrzę. Ja na swój chleb ja sam zarabiam i mi nikt nic nie daje. Jak ja nie jestem na sali, ja sam sobie jestem szefem. No i mówię, no nie chcę mi się jeździć. Ja jeździłem już przez tyle lat, tyle nerwy straciłem. Przede wszystkim o sędziowania, tak?
Nie odbierają ci walki, nie dają ci walki. Podchodzisz do sędziowego i tłumaczysz, no czemu nie dałeś walki? No nie miałeś racji. On do ciebie piskuje, tamten do ciebie piskuje, który nawet na ringu raz nie był. Rozumiesz? Jak ja patrzę na takich ludzi, to mi się naprawdę żygać mi się chce. I teraz on ze mną się dyskutuje, że on ma rację, ja nie mam racji, rozumiesz? No to jak ja mam z nim rozmawiać? No? Co mam, ubliżać się, coś złego powiedzieć? No nie powiem, no nie jestem jakiś buraczkiem, tak powiem. No mam swój jakiś szacunek, ale no nie raz się zdenerwowałem i jak to się mówi, no nie wytrzymałem nerwy, nie takie słowo się poleciało do niejednego sędziowego, tak? I tego tak samo nie chciałbym, żebym ja zasłużył na Max Ligę i dlatego zawsze będę sprawiedliwy. I jak mój zawodnik przegra, to przegra i tyle. Tylko ja wtedy nie sędziuję, tylko jestem jako trener, prawda, w narożniku.
Powiedz jeszcze, gdzie ta Max Liga się odbywa?
To odbywa na Kozanów. Na hali, to jest, gdzie ta sala jest, to jest mój przyjaciel i kolega Tygrysa Fuku, Piotr Kuczyński, który też ma zdobyty medal na Mistrzostwo Polski. U niego na sali odbywa się, no i patrzymy teraz, no czekamy na drugiej edycji, prawda? On nam udostępuje, on tam treningi prowadzi, no i mówię, no jest do pomocy czy wszystkiego do współpracy, on też sędziuje, jest też trenerem, no i to mówię, no zobaczymy, co przyszłość przyniesie, ale ja jestem dobrej myśli, bo mówię, ludzie tego chcą, dobrze komentują przede wszystkim, że każdy wiedział, że jest sprawiedliwość, jest fajnie i niech sprawiedliwość wygrywa, niech wygrywa tamten, który musi wygrać.
Okej. Jak was projekt interesuje, to szukajcie na Facebooku Max Ligi.